Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na Renegacie, a bohaterem bitwy jest ja_voli_mlijeko. Dębina, oczywiście bitwa standardowa. No i nasz bohater w losowaniu na dziewiątki jest ósmym tierem, więc nie będzie miał łatwo, ale nie, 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 wróćmy do początku. To jest mleko, to jest Renegat, tutaj będzie mega łatwo. <laughs> To jest taka kombinacja, że musi się po prostu wszystko udać na bank. Nie ma innej opcji. No i tak. No i ruszamy. I do przodu, i w bok, i ogólnie. Jednak będzie próbował nasz bohater bić się na wieżę, nie wybiera miasta, jest to słuszna koncepcja. W mieście ten czołg raczej by się nie sprawdził, chociaż zobaczmy, że jest bardzo dużo, tych dziewiątek nie ma tak za dużo, ale jest bardzo dużo medów, jest mało czołgów, o, pierwszy strzał otwierający, mało czołgów ciężkich, więc myślę, że i w mieście, przy dobrych okolicznościach przyrody, spokojnie mleko by się sprawdził tym renegatem. Ale oczywiście większe możliwości są na tej flance. I tutaj chyba większość sił przeciwnika również przyjedzie. Tutaj można pograć na wieżę, przełamać przeciwnika, wykorzystać dołki, lepiej pograć, wykorzystując depresję. Są jakieś nawet krzaczki. O, 110 to raczej w krzaczkach się nie ukryje. Nasz bohater na razie z tyłu. No, a jeden strzał. No i tego Lynxa. Czy uda się dokończyć? Nie, ale to było bliskie spotkanie. Zresztą ten kołowiec za chwilę padnie. Myślę nawet, że z rąk mleka. Albo sam się gdzieś rozbije. No, wyjedzie, wyjedzie, nie wyjedzie. No, sam. <laughs> Prawie że sam. Okej. No i ciekawe, ilu przeciwników przyjechało tutaj właśnie nad te urocze wody. Jest pierwszy frag. Jest standard bez tyłu. Być może również coś... Tak myślałem o TD-kach, ale TD-ków nie ma zbyt wiele. Jest sztuk jedna na stronę. Pięknie ten super Pershing stoi. Chociaż ten strzał troszeczkę nie poleciał tam, gdzie mleko by chciał, żeby poleciał. Jeszcze na pożegnanie dostała Pantera.
No i ona tu ucieka, 50 TP stojący bokiem, on powinien być w mieście i został właśnie ukarany za to, że do miasta nie pojechał. No i standard B w całej okazałości i to zakończy się szybkim powrotem do garażu, myślę, bo w ten sposób się nie wyjeżdża. A Super Pershing żyje tylko dzięki swojemu pancerzowi i nieudolności sojuszników, którzy nie potrafią go wykończyć w szybki sposób. Miasto jeszcze się trzyma, to dobrze. Uciekająca pantera. No, ta pantera, o, miała szczęście w tym momencie. Ale o, jest i Arta, jest i Arta, jest i Lorka. Trzeba się schować, ta Lorka pewnie ma jeszcze kilka pestek. O, już nie, bo tam Super Pershing obijany. Chociaż to może strzały raczej, jeżeli chodzi o standarda B, który pod mostem się schował. A z tego standarda niewiele zostało. No i zobaczmy. 5-6 wynik w mieście, przeciwnik coraz mocniej napiera, ale nie wiem, czy ma wystarczającą ilość HP, żeby miasto przepchnąć. Nasz bohater tutaj strzela się, snajpi z lorką. Standard B na dole wymaga korekty, jeżeli chodzi o swoje HP i swoje życie. Myślę, że trzeba byłoby go wykończyć, ale nie za wszelką cenę. No, pokusiłbym się o tego blinda w 50 TP. Mimo wszystko. Chyba czas wracać. Zobaczcie. W tym momencie no, nasz standard B wrócił się do obrony bazy. No, ale on chyba cały czas tam stał i bronił bazy. <laughs> No tak mają niektórzy. Ale tutaj mleko jeszcze nie wraca. Jeszcze trochę postanowił poczekać, postrzelać do tego 50 TP. Spokojnie można parę pestek oddać w niego, tym bardziej, że strzelamy ze złotej amunicji tak zwanej, więc myślę, że może za chwilę, o, pięknie, pięknie zdjęty 50 TP, to akurat się mleku udało, ale to było doświadczenie i taka pewność, że tam przeciwnik, jeżeli jest zgąskowany, to nadal stoi. No, Leopard, trochę szkoda tych goldowych pestek w tym momencie, ale nawet gold nie pomaga, jeżeli RNG nie pomoże. No, nie udało się przeciwnika zgąskować, więc on na pewno teraz ruszy. Tutaj nasi się jeszcze bronią. Lorka z tyłu. No, Lorka tak troszeczkę przejawia zachowania agresywne, podobnie jak ta fałka. Trzeba fałkę utemperować. No tak, bokiem ustawiona całkiem.
No i dostaje. Ale nic sobie z tego nie zrobi. Zamiast kątować się w kierunku, skąd strzelają, to jedzie sobie dalej. Jeszcze może jakiś blind. Ale nie. Przy bazie tylko STRV. On spokojnie sobie zaświeci wszystko, co tam jest. Nawet wygarnie tego FCM-a. Defendera też powinien wygarnąć. Może nawet się nie zaświeci. Spokojnie sobie poradzi. O, ale jednak nie. Jednak się przyda mu pomoc. Przyda mu się pomoc, bo pojawił się Defender, więc trzeba jednego przeciwnika zdjąć mu, żeby ten STRV troszeczkę, troszeczkę odetchnął, ustawił się prawidłowo, schował ewentualnie. No i jest postawiony na gęsi na chwilę obiekt. No on oczywiście zużył zestaw naprawczy i teraz patrzy z niepokojem na nadciągających sojuszników mleka. No, on wie, że jest martwy. Jeszcze jest jedna pestka, może dwie i będzie... O, ten strzał był zmaszczony. Przeciwnik był zajęty czymś innym, można byłoby spokojnie wyjechać i lepiej przycelować na pewniaka. Ale z drugiej strony Renegade ma dość szybkie przeładowanie, więc spokojnie, spokojnie. Wow, ja tu tłumaczę mleka. Tłumaczę jego zachowanie, że to nic takiego, a tutaj no... Nie, ja tego nie widziałem, ja bitwy w ogóle nie widziałem, także tu po prostu kończę nagrywanie, to po prostu nie mogło się zdarzyć, gdyby to było na klanówkach, wyobrażacie sobie? Już wyobrażam sobie właśnie ten krzyk polowego. Co ty robisz, jak ty grasz, nie umiesz przebić? Nie umiesz przebić! Objedź go, jeżeli nie umiesz przebić! No, coś takiego właśnie by było. Albo wylatujesz z klanu. Właśnie. Salwa jakiś klan. Nie wiem, co to jest za klan. Nie jestem na bieżąco z klanami. Jakiś nową. O, ta fałka. Ta fałka jest dobrym zawodnikiem. Na pewno, na pewno dobrym. No, teraz postawienie na gęsi i... Ale po co, po co? Ustawiony na gęsi, to bierzemy go od boku. Stawiamy na gęsi następnym razem ewentualnie też. A nie strzelamy się z jego dolną płytą. No może trochę, może trochę. No może tak, tak, tak. Dobra, została tylko artyleria. No trochę nasz bohater nastrzelał. Renegade is pro... No. Renegade noob. <laughs> No tak.
Pro noob. O, tak, wszystko się ładnie łączy. To na czacie było, nie? O, Renegade Noob, Renegade Pro. O, go pool. Pool? Jaki pool? No. Chyba, że pool, że pływać, no. Swimming pool. Dobra. Oho, ho, oddadzą. On sobie nie zasłużył na tego fraga. No nie, nie, nie. Widzieliście przecież, jak strzelał. No to naprawdę... Nie, nie. To nie może się zdarzyć takie coś, no. Zresztą wynik jest słaby, 5700 na dziewiątkach. No wiem, parę tych dziewiątek było tylko, ale wyjeżdżały w taki sposób, że to tak jakby były to siódemki, prawdę mówiąc. I co? Porażka. Koniec bitwy. Nawet nie wiem, w którym momencie bitwa się zakończyła. Zobaczcie, i tak tutaj nasz bohater przyznał się do tego. No, ja nie umiem przebijać Defendera. Przyznał się. No to troszeczkę ma winy odkupione, skoro się przyznał. A tak poza tym na osłodę wpadła mu masterka, duży kaliber i Top Gun. 6200 obrażeń, 1775 expa przy 7 fragach. Myślę, że wynik jest ogólnie bardzo dobry. Gdyby ten Defender nie stawiał takiego oporu, gdyby nasz bohater potrafił go przebijać, to ten wynik byłby jeszcze lepszy. Ale i tak, 1775 expa to naprawdę porządny wynik, naprawdę rewelacyjny wręcz. Zarobki już rewelacyjne nie są, poszło troszeczkę golda, ale ogólnie te zarobki bez jakichś dodatkowych bonusów są średniawe. Taka jest prawda. To nie są jakieś tam zarobki rewelacyjne. Przecież bitwa jest bardzo dobra, a zarobki takie sobie. 1500 zablokowane przez pancerz, 1220 asysty, jeden czołg wyspotowany. No dużo, dużo tego expa wpadło. No, nasz bohater jednak mimo wszystko grał trochę na dystans, więc ten exp jest podbity głównie, nie głównie, no w sporej mierze fragami, ale w pozostałych przypadkach jednak grał dość blisko przeciwników, ale też raczej gdzieś schowany za plecami sojuszników, więc ten exp jest troszeczkę zagadką mimo wszystko. Myślę, że z 200 mniej tego expa też byłoby rozsądną opcją, chociaż pewnie mleko się ze mną nie zgodzi. Dobra, tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.